Witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj proponuję pizzę rodzinną. Jest bardzo smaczna i mięciutka. Zapraszam. Zaczynamy od wsypania pół kila mąki do miski i dwóch łyżeczek cukru. I kto używa drożdży suchych, wsypuje do mąki siedem gram drożdży. Na dole w opisie podam dokładnie wszystkie składniki. Do drugiej miski wlewamy dwieście pięćdziesiąt gram wody i pięćdziesiąt gram oleju, sześć gram drożdży świeżych rozpuszczonych w odrobinie wody, którą odlaliśmy z tych dwustu gram wcześniej przygotowanych. Dokładnie rozpuszczamy drożdże. Mąkę dodajemy do wody porcjami. Mieszamy ręką czy łyżką i kiedy mąka zostanie wsiąknięta przez wodę, dodajemy następną porcję mąki. Dodajemy jedną łyżeczkę soli.
Ciasto jest miękkie, jest klejące, ponieważ jest w niej, w nim dużo wody, ale takie ma być. Ciasto przykrywamy dokładnie i pozostawiamy do wyrośnięcia na około półtorej godziny. Od półtorej godziny do dwóch godzin, w zależności od temperatury. Powinno podwoić swoją objętość. W tym czasie przygotowujemy sos do pizzy. Potrzebujemy trzysta gram sosu. Czy to będą pomidory z puszki, czy to będzie sos z butelek. Dodajemy trochę oleju, soli, oregano i przygotowujemy blachę. Blachę musimy natłuścić. Natłuszczamy ją dokładnie, aby ciasto się nie przykleiło, ponieważ jest miękkie. Przerzucamy ciasto na dobrze naoliwioną blachę, aby było nam wygodniej. Naoliwiamy również ręce i bardzo delikatnie, aby nie pozbyć się tego powietrza, które jest już w cieście, palcami rozprowadzamy ciasto po całej powierzchni blachy. Ważne jest to właśnie, żeby blacha była pokryta cał- w całości ciastem. Ciasto rozprowadzamy równomiernie. Palcami nie tyle przyciskamy ciasto, ale je przesuwamy. Cała blacha dokładnie, wszystkie rogi są wypełnione ciastem, tak aby sos pomidorowy nie wydostał się pod ciasto w czasie pieczenia.
Nie musimy solić, ponieważ ciasto jest słone i sos pomidorowy również jest słony. I wylewamy sos i za pomocą łyżki rozprowadzamy równomiernie po całej pizzy. Pizzę pieczemy w piekarniku nagrzanym do dwustu pięćdziesięciu stopni przez piętnaście minut i absolutnie nie otwieramy wcześniej piekarnika. Po piętnastu minutach wyciągamy ją i nakładamy na nią na co mamy ochotę. Ja tutaj wykorzystałam szynkę. Połowę pizzy pokryłam szynką, a połowę kiełbasą pikantną. Na górę posypujemy pokrojoną drobno mozzarellę, którą wcześniej odsączyliśmy przez kilka godzin. I ponownie wkładamy do piekarnika na maksymalnie trzy minuty. I pizza jest po trzech minutach gotowa. Jest bardzo dobra, wychodzi z niej osiem kawałków. Jest to przepis bardzo prosty i szybki na wykonanie pizzy. W następnym filmie pokażę Wam, jak robię pizzę, która dojrzewa w lodówce całą noc, ale to już w innym filmiku. Jeżeli podobał się Wam mój przepis, zostawcie łapki w górę i zapraszam Was serdecznie na następne przepisy.